Chciałem zapytać Tomka, co sądzi na ten temat, jako piłkarz, który też w wielu szatniach był i też miewał konflikty z dziennikarzami i nie tylko.
Ale były te telefony, czy nie było?
Znaczy, Bożydar, <laughs> widzę, że świątecznie mnie atakujesz.
To tak w prezencie masz od Bożydara.
Ale nie ma problemu.
Pokorny nie byłeś piłkarzem.
Bożydar, jestem bardzo kulturalny dzisiaj i nie będzie riposty. Ja wam powiem tak, ja przysłuchuję się tu wszystkim. Po pierwsze, co mi się nie podoba jedna rzecz, nie przeceniałbym roli rzecznika prasowego. Rzecznik prasowy w każdej federacji to jest po to, żeby podawać informacje. Żeby przekazywać informacje zarządu i prezesa klubu, a nie wyrażać własną opinię. To mi się u Kwiatkowskiego nie podoba, u Kuby. Pierwsza rzecz, konferencja prasowa po zatrudnieniu Czesława Michniewicza, to ja na drugi dzień Kwiatkowskiego bym Kubę zwolnił, bo on ją tak poprowadził, że to było skandaliczne dla mnie, to było zaniedbanie swoich obowiązków pracy. Ja wiem, że Kuba to jest fajny, inteligentny, dowcipny chłopak, ale dopuścił do sytuacji, o których wiedzieliśmy, że mogą takie być, a jednak do nich dopuścił. Potem pójście jego na zarząd i wyrażanie w ogóle swojej opinii człowieka, który ma przekazywać informacje, który nie dotknął piłki, który tak naprawdę nigdy się nie przebrał w szatni, nie spocił przez 90 minut i taki człowiek ocenia potem selekcjonera, dla mnie to jest troszeczkę takie wyjście poza swoje obowiązki i wplątanie się w ogóle, że podnosicie w ogóle temat Kuby Kwiatkowskiego. Panowie, Kuba ma przekazywać informacje.
Ale Tomku, przepraszam cię bardzo. Tomku, przepraszam cię bardzo.
No ale poczekaj, ale daj mi skończyć.
To Czesław Michniewicz podniósł rangę Jakuba Kwiatkowskiego, mówiąc, że on był winny złej komunikacji i tej aury, jaka roztoczyła się nad reprezentacją.
No ale to ja ci to podkreślam, od przedstawienia selekcjonera tej komunikacji nie było i on powinien na drugi dzień być dyscyplinarnie zwolniony. Nie wiem, czemu tak się ktoś wahał w PZPN-ie i w ogóle dopuszczamy do sytuacji, że on przychodzi, wyraża swoją opinię. No panowie, nie przeceniajmy stanowiska rzecznika prasowego, bo rzecznik prasowy to jest człowiek, który ma łączyć reprezentację, zarząd z dziennikarzami w Polsce i telewizjami i ma przekazywać informacje, nie wyrażać własne opinie. Szczególnie opinie, nie wiem, bo nie pytałem nikogo, co on mówił na tym zarządzie, ale zupełnie ja bym go na żaden zarząd nie zapraszał i nie pytał się jego o opinię. Tylko bym mu potem przekazał kartkę, żeby przeczytał przed telewizją i radiem, jaka jest nasza informacja i jaką podejmujemy decyzję jako zarząd. Panowie, no.
Ale kto zaprosił Kubę Kwiatkowskiego na ten zarząd?
Ale prezes Kulesza go zaprosił, Tomek. No przecież prezes Kulesza zaprosił.
Ale Romuś, mnie to nie interesuje, kto go zaprosił. Ja ci mówię, jak jest w innych federacjach, bo słucham różnych konferencji prasowych niełatwej reprezentacji Niemiec, gdzie dzisiaj gazeta Bild napisała, że nawet nas już Stany Zjednoczone wyprzedziły w rankingu, gdzie odszedł Bierhoff, potężne nazwiska i trzeba było te informacje przekazać. Nie było takiej afery jak u nas po 36 latach w końcu wyjścia z grupy na Mistrzostwach Świata. Panowie, my jesteśmy, mi się to podobał Zbyszka Bońka, on mówi, my to czasami w Polsce jesteśmy tacy malutcy, on tak fajnie mówi. Tacy, my potrafimy w jakimś stopniu sukcesu zdegradować to do blamażu. Panowie, my będziemy dzisiaj startować z innego pułapu. Kawał dobrej roboty Czesiek Michniewicz też zrobił, bo jednak wyszedł z grupy i też awansował po fenomenalnym, uważam, meczu, jednym z lepszych w ostatnim czasie z bardzo mocną reprezentacją Szwecji. Nie przeceniajmy roli rzecznika prasowego, panowie. No,
Znaczy on jest też team managerem, to nie jest tylko rola rzecznika prasowego, jego...
ale jakim team managerem, Bożydar, w Polskim Związku Piłki Nożnej na dzień dzisiejszy nie ma takiego człowieka, który by był team manager. No Bożydar, poczytaj znaczenie team manager.
Jest.
No to wiesz, to znaczenie może mieć, natomiast taką rolę też Kuba pełni, to nie jest tylko rzecznik, tak?
No, team Begleiter, Romuś, powiedz Bożydarowi, team Begleiter, pomocnik przy reprezentacji, a nie team manager. Ja nie wiem, skąd u nas się to takie wzięło od czasów Tomka Iwana, jakiś team manager wymyśliliśmy u nas w kraju i w ogóle się tym posługujemy. Kuba Kwiatkowski to jest rzecznik prasowy, ma przekazywać panowie informacje. Kropka. I tutaj nie mamy co nawet dyskutować, zapytajcie się, jak jest w innych federacjach.
Dobrze, wracamy teraz do...
Zaś co chodzi o Czesława Michniewicza, uważam, że jeżeli poszedł już na ten zarząd, to zgadzam się tu z Romkiem, powinien jakąś analizę wideo poważną zrobić, no bo dzisiaj, tak jak Romek mówi, ma wielu asystentów, no ale znowu Czesiek Michniewicz poległ trochę też na koniec własną bronią. On miał swoich asystentów, nie chciałbym nikogo obrazić, ale bez kompletnego doświadczenia, bez kompletnej wiedzy, ludzi, którzy nawet nie skończyli szkoły średniej, którzy nawet nie mogą iść na kurs trenerski. Asystent jest bez licencji UEFA Pro i tam w ogóle nie wiem, czy w ogóle któryś z asystentów miał licencję UEFA Pro. No to panowie, dzisiaj też trzeba się zastanowić. Inteligentny trener dzisiaj, jak Mourinho, Guardiola, Klopp, on się otacza niesamowitymi ludźmi z dużą wiedzą. Ludźmi, którzy w ciężkich chwilach też przyjdą i coś ci podpowiedzą. Nie ma trenera na świecie alfy omegi. Zobacz, jak żyła reprezentacja Francji. Wszyscy piłkarze dyskutowali z trenerem. To samo w Argentynie. Wiecie, my musimy zrobić krok do przodu, a nie krok do tyłu. Chwała, zrobiliśmy awans, wyszliśmy z grupy, ale dzisiaj już musimy patrzeć, panowie, do przodu, bo jak będziemy w tych ranach cały czas grzebać, to będzie coraz więcej tylko krwi, rana coraz większa, a nie będziemy w ogóle się rozwijać jako kraj, jako piłka nożna.